Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. I na początek mam dla Was nowe doniczki, one są ceramiczne i mają podkładkę. Tutaj znalazłam jedną bez podkładki, to mówię, pokażę Wam, jak one wyglądają. Fajny taki szary kolor, do wyboru mamy dwie wielkości, mniejsza kosztuje 15 zł, a większa 20. No i tutaj do kompletu mamy też taką podkładkę. I niestety PEPCO bardzo źle to zabezpieczyło, bo jak widzicie, ta doniczka z tą podkładką jest złączona tylko taką taśmą. No tutaj powinien być jakiś porządny kartonik, więc uważajcie, jak będziecie ją brali z półki. Kochani, w dzisiejszym przeglądzie oprócz doniczek będę miała dla Was ciekawe nowości do ogrodu. Pojawiły się nowe lampki oraz bardzo fajny gadżet, jest to podkładka pod kolana. Później pójdziemy sobie na rzeczy do sprzątania i pojawiły się nowe wieszaki, bardzo fajna myjka do okna oraz wycieraczki, ale hit odcinka zostawiłam na koniec i jest to bluza walentynkowa oraz t-shirt z kolejnego serialu. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy ten filmik trafi do większej ilości osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. I przejdziemy sobie od razu na ogród i zaczynamy sobie od nowych lampek. I chyba to jest nawet powtórka z tamtego roku. Mamy tutaj takie malutkie, okrągłe lampki na czarnym kablu. One mają w ogóle baterię solarną, więc hit. Kosztują 35 zł i mamy tutaj aż 50 LEDów. U mnie do wyboru mieliście wersję z ciepłym światłem, ale były również kolorowe. Kochani, tą podkładkę miałam Wam dorzucić do wczorajszego przeglądu, ale zapomniałam o tym klipie, ale popatrzcie, jaki fajny gadżet. Mamy taką piankową podkładkę pod kolana do prac w ogrodzie. Kosztuje ona 30 zł, do tego ma fajny kolor i ten nadruk tych kwiatów, fajnie to wygląda. Podkładka jest dosyć twarda, ale wydaje mi się, że i tak będzie się na niej lepiej klęczało niż na ziemi. Do PEPCO wróciły też te okrągłe suszarki na ubrania. Do wyboru mamy w kolorze czarnym, a tam z tyłu widziałam jeszcze zielone i one kosztują 12 zł.
Pojawiły się też kule do suszarki i do wyboru macie wełniane, w cenie 10 zł mamy 3 sztuki, albo w cenie 5 zł mamy dwie plastikowe. Pojawiła się też bardzo fajna myjka do okien, kosztuje tylko 6 zł i z jednej strony mamy taką gąbeczkę, a z drugiej mamy ściągacz do wody. Sporo pojawiło się też nowych wieszaków na ubrania i zaczniemy sobie od takich ładnych, kolorowych dla dzieci. One są pokryte takim materiałem a la zamsz, bardzo miłe w dotyku. Kosztują 7 zł i w zestawie mamy 5 sztuk. Do tego one mają taki fajny kształt misia. Do wyboru oprócz tych żółtych są jeszcze niebieskie i różowe. Bardzo podobną wersję wieszaków mamy też dla dorosłych. Kosztują 5 zł i mamy tutaj 3 sztuki i do wyboru były w kolorze zielonym albo czarnym. Pojawiły się też takie wieszaczki z metalowymi żabkami. No powiem Wam, że ładnie to wygląda, bo mamy tutaj połączenie czarnego i złota. Kosztują 15 zł i mamy tutaj dwie sztuki. No fajne wieszaki, możecie sobie tutaj powiesić na przykład komplety żakiet i spodnie albo jakieś spodnie i bluzki. Tylko powiem Wam szczerze, nie jestem przekonana do tych metalowych żabek. Ja wiem, że one mają tutaj jakieś uszczelki, ale i tak bałabym się, że one mogą uszkodzić ubrania. Kochani, te organizery Wam już pokazywałam, ale teraz dojechały nowe kolory. No wcześniej był tylko do wyboru biały, a popatrzcie, ten czarny moim zdaniem wygląda o wiele lepiej. On również kosztuje 12 zł jak ten biały i wygląda dokładnie tak samo. Też mamy tutaj takie trzy przegródki. Oprócz tego czarnego pojawiły się też kremowe i przezroczyste.
Pojawiły się też nowe dwie wycieraczki. Pierwsza, mamy tutaj dwa napisy Welcome i Goodbye. No powiem Wam, że bardzo mi się podoba, bo jest taka prosta, ale z pomysłem. Ale za to druga jest idealna, stworzona dla mnie, ponieważ mamy tutaj połączenie kotka i pieska i napis Hello. Obie te wycieraczki kosztują 25 zł, a rozmiar mamy tutaj 40 na 60 cm. Kochani, ale tego się nie spodziewałam, że jeszcze na kolekcji Scooby-Doo znajdziemy jakieś nowości i tutaj mamy zestaw do muffinek w cenie tylko 7 zł. Obok mamy długopisy i powiem Wam, że fajnie wyglądają, tylko cena. One kosztują 15 zł za sztukę. No powiem Wam, że aż się zdziwiłam. Miałam się zapytać w ogóle dziewczyn z PEPCO, czy tutaj przypadkiem nie ma jakiejś pomyłki, ale powiem Wam szczerze, że zapomniałam. Wydaje mi się, że tutaj po prostu cenówka jest źle przyklejona, bo 15 zł jak za taki długopis to jest stanowczo za dużo. Bardzo mi się też spodobał ten kubek, ponieważ nie dość, że ma taki fajny nadruk, to do tego ma jeszcze taki fajny korek. No świetnie to wygląda i kosztuje on tylko 12 zł. Pojawiły się też słuchawki z Toma i Jerry'ego. Są zielone i z jednej strony mamy Toma, a z drugiej strony mamy Jerry'ego. No fajnie wyglądają i kosztują tylko 35 zł. A na koniec, kochani, znalazłam dwie perełki na ubraniach i pierwsza to jest różowa bluza, idealna na walentynki, ponieważ mamy tutaj taki nadruk, przytulanie i buziaczki. No świetnie to wygląda. Kosztuje ona 40 zł i mamy tutaj nawet podwójną XL-kę. A teraz mam dla Was bluzkę z kolejnego filmu i tym razem dziewczyny z Nowego Jorku zawitały do PEPCO. No powiem Wam, świetnie ta bluzeczka wygląda. Jeszcze z tyłu mamy wypisane ich imiona. No świetnie to wygląda, do tego ten ładny różowy kolor, no hit. Kosztuje ona tylko 25 zł i największy rozmiar mamy podwójną XL-kę.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, życzę Wam miłego poniedziałku. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.